Krystian Walczak, wszyscy się cieszymy, że jesteś cały i zdrowy, że wszystko jest z tobą w porządku, ale przez kilka dni w porządku na pewno nie było i wiem, że to jest traumatyczne przeżycie, ale jakbyś mógł opowiedzieć, jak to wszystko wyglądało.
No to witam wszystkich. Tak jak wspomniałaś, bardzo się cieszę, że finalnie już mogę trochę odetchnąć z ulgą. Na pewno nie był to dla mnie łatwy czas, pewnie dla wielu osób znajdujących się wtedy w miastach, w których doszło do trzęsień. No a z mojej perspektywy, jak to wyglądało, no to wysiadłem z busa, z którym wracaliśmy z meczu wygranego. I to, co ujrzały moje oczy, to już na pewno się nie odwidzi. Pozawalane budynki, <clears throat> ludzie krzyczący, wołający o pomoc, a my jedyne, co chcieliśmy zrobić, no to dostać się do naszego ośrodku sportowego, gdzie znajdowały się nasze wszystkie rzeczy. Niestety nie mogliśmy się dostać busem, bo były budynki pozawalane na drogach, trzeba było iść pieszo. No i po dotarciu na miejsce okazało się, że nasze piętro też zostało dotknięte tym i nie mamy gdzie spędzić za bardzo zbliżających się dni. Wyszło tak, że musieliśmy przetrwać w takiej recepcji przed budynkiem, w której do wczoraj, tak, do wczoraj, nie, do przedwczoraj, przepraszam, był prąd, więc mogliśmy w ciepłym pomieszczeniu przebywać, no z tym, że wszystkie noce praktycznie to spaliśmy na siedząco. Ale no wracając do tego powrotu, no to na pewno był to ciężki czas dla mnie i dotarcie właśnie do tego facility, do tego ośrodku sportowego było dla mnie jakąś taką nadzieją, że będę mógł zabrać swoje rzeczy i wyruszyć gdzieś do miejsca, gdzie będę bezpieczny. Ale niestety tak nie było. Klub nie mógł mi zorganizować za bardzo powrotu, bo tam rodziny działaczy zostały też dotknięte tą katastrofą. No i musiałem jakoś być zdany na siebie. Czekałem na jakieś tam wsparcie ze strony moich bliskich. No, w ciągu 3 dni ciągle słyszałem, że klub jakoś mi zapewni powrót busem do Ankary, żeby się wydostać z tego klubu. I nie przynosiło to żadnych efektów, więc w końcu moja mama wzięła sprawy w swoje ręce, skontaktowała się z panią Dorotą Świeniewicz i w końcu wspólnymi siłami znalazły jakieś rozwiązanie, żeby mi zapewnić stamtąd powrót. I finalnie mogę tutaj śmiało podziękować jednej osobie, panu Dariuszowi Stanickiemu, który zorganizował dla mnie powrót do, teraz znajduję się w Ankarze, w hotelu Wolej i już mogę właśnie być w miarę spokojny.
Dlaczego tyle to trwało? Bo wiemy, że Bartosz Bućko już tak naprawdę 2 dni temu rozmawiał z nami, udało mu się z rodziną jakoś wydostać z tamtego miejsca, a dlaczego tyle to trwało w twoim przypadku?
No tak jak wspomniałaś, Bartosz Bućko wydostał się w poniedziałek już z miejsca zdarzenia. No z tym, że u nas trochę inne były możliwości. Bartek pierwszy co wysiadł z busa, biegł do żony, do dziecka, którzy też wyskakiwali z budynku, który się zburzył. No a u mnie sytuacja była taka, że ja nie mieszkałem w apartamencie, tylko właśnie w tym ośrodku sportowym. No i wraz z resztą drużyny właśnie biegliśmy do tego naszego ośrodku. No a czemu to tak długo trwało? Szukaliśmy jakoś też wspólnie z menadżerem rozwiązań, żeby ktoś mógł wjechać, no bo trzeba było mieć jakieś tam uprawnienia, tak, żeby wjechać do miasta w tym czasie.
Klub też mówił mi dużo, że podstawią busa, a ten bus nie dotarł i wraz z jeszcze środkowym z Turcji i przyjmującym, no czekaliśmy praktycznie do ostatnich dni. Ten jeden przyjmujący już pojechał dzień wcześniej autobusem do Tokat, bo akurat w tym kierunku autobusy były mniej zapełnione. A no ja najbardziej chciałem się dostać do Ankary i zrobić to jakoś w miarę bezpośrednio, tak, bo też miałem swoje rzeczy ze sobą, więc no naprawdę czapki z głów dla pana Dariusza Stanieckiego, który bardzo mi pomógł w tym czasie.
Trudno jest właściwie sobie w ogóle wyobrazić taką sytuację, to co ty musiałeś czuć, będąc w tym miejscu, bo pewnie cały czas miałeś gdzieś z tyłu głowy lęk, że to się wszystko może powtórzyć i że może się jeszcze pogorszyć sytuacja.
No jak najbardziej, jak spaliśmy tam w tej recepcji na siedząco, jak jeszcze było ciepło, to no to przykryty jakąś tam kołdrą, kocem, przebudzałem się nagle, bo zaczynało trząść ziemią i w podskokach wszyscy wstawaliśmy na śpiocha i wybiegaliśmy z tej recepcji na parking, wokół którego nie było żadnych tam wysokich budynków, więc można powiedzieć, że przy tym parkingu byliśmy w miarę bezpieczni.
Bartek wspominał, że naprawdę są to filmy jak z jakiegoś filmu, sceny jak z filmu katastroficznego, czy te kilka dni więcej, bo ty jednak byłeś tam dłużej, sprawiły, że to wszystko wyglądało jeszcze gorzej. Czy rzeczywiście z dnia na dzień sytuacja jest coraz gorsza?
No, jak miałem okazję wczoraj jeszcze w ciągu dnia przejść się ulicami miasta, bo też chcieliśmy się dostać do miejsca, w którym mogliśmy sobie podładować telefon, czy też zjeść jakiś ciepły posiłek, bo były tam takie miejsca, w których można było to zrobić, z tym, że my się o tym dowiedzieliśmy dopiero w ostatnim dniu, bo nie mieliśmy kontaktu, nie mogliśmy się za bardzo z nikim skomunikować przez telefon, były problemy, nie było internetu, więc no, myślę, że z dnia na dzień sytuacja wygląda tak, że ci, co nie wyjeżdżają z miasta, nie mają takiej możliwości, no to powstają tam powoli takie slumsy przetrwania, tak to można nazwać.
Ludzie siedzą przy ognisku, na drogach, na ulicy, obtuleni właśnie jakimiś kołdrami, kocami i siedzą przy ogniskach i czekają na jakieś zbawienie, czy patrzą na swoje bloki, które zostały z 11 pięter na przykład zostały 4, tak, bo w taki sposób się to wszystko pozawalało.
Co dalej z tobą wobec tego? Teraz jesteś w Ankarze, tak jak wspomniałeś, ale czy wiesz już kiedy, czy będziesz w ogóle mógł wrócić do Polski? Jeśli tak, to kiedy? Czy w ogóle planujesz?
Tak, już razem z menadżerem znaleźliśmy opcję powrotu dla mnie. Wiem, że też wraz z pomocą Polskiego Związku Piłki Siatkowej, któremu też bardzo dziękuję za pomoc. I w niedzielę już będę mógł być w Polsce. Z tym, że wiem, że była jakaś tam opcja, żeby przylecieć nawet wcześniej. No ale ja po 4 dniach niespania i niejedzenia normalnego, normalnie nie jedzenia normalnych rzeczy, no potrzebuję trochę czasu, żeby jakoś zregenerować swój organizm.
Domyślam się, że teraz to nie jest czas na myślenie o czymkolwiek związanym z siatkówką, ale czy wy jako zawodnicy wiecie cokolwiek na temat waszej przyszłości, tego co z klubem, w jaki sposób się dogadacie, jakiekolwiek formalności?
No, na razie staram się o tym nie myśleć. Nie wiem, jak się te sytuacje rozwiążą. Na razie chciałbym się zresetować i po prostu odpocząć od tego, co mnie spotkało w miejscowości Hatay.
W takim razie oby udało ci się jak najszybciej zregenerować i chociaż trochę wymazać to z pamięci. Bardzo dziękuję ci za rozmowę.
Dziękuję bardzo.